Siemano!
Siemano maneczko, widzę z tej strony Max Volpol i znowu jest z nami Domino, który już się przywitał. Najsłodszy chłopak. Dobra.
Uuu, to ja będę taki, taki, taki siotki. Taki, taki, taki siatki, taki, taki siatki, taki. Ciuliczek. Ja to wygram, jak nic. Jak wcześniejsze. Jak wcześniej. Tylko gdzie to jest taka minka najsłodsza?
Nie, to źle wygląda.
Jak tam u ciebie idzie?
No u mnie słabo, nie, bo nie potrafię minki wybrać.
Nie, bo ja też nie potrafiłem. O, jaki słodki! Kurde! Ale słodziak ze mnie. Fajnie się przebrałem. Magdusia PXV. Niby gra w Fashion Fans, a ona gra w to stare. Tak pisze. Dobra. Gdzie ty jesteś? Max?
Ja jestem w tym takim czerwonym.
Czekaj, to ja znajdę. O, tu! Patrz na mnie.
Mhm.
O, tu!
A no, bez kitu. To jest fajne.
Ej, czekaj, to jeszcze się może takiego świętego Mikołaja ubiorę.
Ej, XD, bo nie mogę wziąć tego szalika.
Nic innego nie mogę wziąć.
No, ładnie się ubrałem. Oceniajcie widzowie w komentarzach.
Ej, nie wiem, co się stało, ale nie mogę nic wziąć.
Aha, no to musisz to nacisnąć.
No ja klikałem na to. Ej, a ja skąd ty wziąłeś buty?
Butów się nie bierze?
Przecież ty miałeś buty.
No bo buty miałem od razu. Przepraszam.
Nie no, ale mi się coś zepsuło, bo ja nie mogę ten brać.
Dobra, i tak dostaniesz piątkę.
Nowy Jork, Stany Zjednoczone. Witamy wszystkich na pokazie Fashion Famous. Czas zagłosować na najlepsze stroje.
Ja wgryzłem chyba całe paznokcie. No ej, ładny, ładny, ładna kategoria, 5.
No, bo do kategorii pasuje.
Ładna kategoria.
Andra Diana 2001.
Ne. 0.
Jedynka.
Brzydki. No w sumie też jedynkę dam. Brzydki.
Flawi 1,94. Nie, nie no.
No ale to nie jest do tej kategorii.
Nie no, ja daję trójkę.
No dobra. W sumie.
To jest do tej kategorii.
Jest ten. Chief Top Model, jak oni się nazywali?
Nie wiem, nie pamiętam.
O, ładny, ładny. Piąteczka.
No, jest do kategorii, jest fajnie, pasuje kolorystycznie.
Skakuje.
Wszystko fajnie. Piątka, leci. O, teraz ja.
Max Bol, Bol. Piąteczka. Ładny. Nie jest brzydki, ładny. Mi się podoba.
O, teraz Dominik leci. Ej, nie no, słodkie. Cześć. Nie no, piątka leci.
Nie no, ale serio słodkie. Wydaje mi się, że będziesz na pierwszym.
No.
Bianca 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Co?
A. Czy to jest słodkie? Na coś nie...
Nie wiem, ale zaraz będziesz musiał zastopować. Czy zaraz będziesz musiał zrobić cięcie. Ale to po tym, jak zobaczymy, kto wygrał.
Aha, okej. A co
Potem musisz zrobić cięcie.
problemy techniczne z rodziną?
Tak. Mój brat jakby świra dostał i biega po całym domu.
Aha. Aha. No to nieźle. Wyniki są, a zwycięzcy są... O, jest trzecie miejsce. Ale akurat ta pani zasługiwała na pierwsze miejsce.
Dobra, cięcie.
Dobra, no to cięci widzowie. Dobra widzowie, my już jesteśmy. Dominik poszedł niestety ZW. No musi opierdzielić brata, że po całym domu biega. A jak coś to dostaliście.
Jestem, jest.
Okej, jak coś to już odcinek trwa dalej, Dominik. A jak coś widzowie, to pozdrawia was taka moja koleżanka, z którą przed chwilą tu na Robloxie pisałem.
Wiem.
To jest właśnie ta taka Magdusia, PXV.
A!
Szalona twarz.
No to do szalonej twarzy nic nie pasuje. Tak. O, to może będzie pasowało. Też.
O! Szalona twarz, dobra. Szalona twarz.
Nie wiem, co tu wybrać. Nic nie pasuje. Dobra, włosy zrobię. No kobieta taka trochę. Dobra, będę taką trochę kobietką.
<laughs> Domin, patrz na mnie. No co, no szalona twarz.
<laughs> Będę taką kobitką. Poczekaj sobie okularki wezmę dla kobitek. A gdzie to jest jakaś twarz?
O, taka będzie pasowała. Wiesz co, ubiorę się chyba inaczej. Tak.
Domin, gdzie jesteś? O, siema.
Siema.
Ale przecież to nie jest szalona twarz, to jest zwykła kobieta.
No właśnie, ja jestem mężczyzną.
Ale może niektórzy nie są z Polski i nie wiedzą, że ty ten...
Ale po niku można, po niku widać.
Ale właśnie mówię, że niektórzy nie są z Polski i nie wiedzą, czy to jest jakieś damskie imię, czy to jest męskie imię.
No,
Ja już jestem prawie gotowy.
o, ja muszę jeszcze sobie torebeczkę wziąć. No ty, Gekrzymi tutaj jest?
O, ja też chcę.
A, już wiesz kto.
A no, on tu dołączył.
Torebeczka nie pasuje.
Te, to poczekaj, to ja zrobię szybkie cięcie i cię tu dodam do rozmowy.
Dobra.
No, dobra, widzowie, nie udało się dodać kolegi, bo mi nie chce Discorda włączyć. O, Domin pierwszy. Szalona twarz. No, czy to jest szalona twarz? No trochę tak, dobra, dam... No nie będzie czwóra.
Piąteczka.
Ale do szalona twarz, no to trochę jest. Czwórka.
No. Magdusia.
Koleżanka leci, no. <laughs> Znowu ten cyklop jakiś.
No, w sumie to jest szalona twarz. Piątka wlatuje, bo szalona.
Znowu twarz cyklopa.
No. Top model.
A to jest Agatia XX? A.
Ja tu w ogóle piszę o prywatnych sprawach na czacie, a widzowie się tam mogą patrzeć.
Widzowie, nie patrzcie tutaj na czat.
Nie patrzcie na czat.
No nie, no.
To nie jest szalona twarz, dam dwójkę. Aha. A tak, czekaj, to ja ją dodam.
Aha, siemka.
Ech, to czy to jest szalona twarz? No trochę tak, no trochę nie, trochę tak. Dam tą trójkę, niech będzie. Jezu, to krzesło tak skrzypi.
<laughs> Jak on to napisał?
<laughs>
Jak on to napisał?
I'm beautiful. Piątka. Piątka leci jak nic. Wow, mega. Domin, a ty wiesz, że ty też napisałeś źle?
Jak się pisze?
No patrz. Nie. Chyba tak. Chyba tak. Nie wiem. Ja jestem słaby z angielskiego. O, przynajmniej drugie miejsce. Znaczy trzecie.
Dobra, Agatę dodam w ogóle do znaj.
Dobra, ja zrobię cięcie szybkie. I dodam go do rozmowy. Dobra, widzowie, my już jesteśmy w gierce. To jest już ostatnia rundka. Dziwak.
Dziwak? Faktycznie dziwak. Nie patrzałem się. Dziwak to dziwak.
Ej, widzisz, jak wam wysłałem ten turecki serial? Pow, jak ogląda się turecki serial.
Wiem, ja to widziałem.
Bernadetta.
Ale naprawdę obiecuję ci, że się tylko chciałem przespać. Już nie mogę więcej tego wytrzymać.
A
I wiesz, i wyciąga ten pada jako pistolet.
czego? <laughs> No.
A jak coś, to przypominam ci, że...
Bernadetta! Uuu, co się dzieje? Tu już nie ma wyjaśnień.
Ej, i pamiętam ci, że... Pamiętam ci, że odcinek dalej trwa, przypominam.
Wiem.
I to było słychać.
Dobra, przecież nic się nie stanie.
Ej, na chwilę zrobię cięcie jak coś.
No.
Dobra, już jestem. Tylko...
No dziwak, no to ja wybieram w takim razie największego dziwaka.
So right, so right, so right. I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back. Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast. 'Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word, I know what's up, you can have it all. Watch me whip it up. I'll admit it, you got me feeling hella love. Even when it's going down, know that we gon' live it up. Young shot caller, always been a baller. Know that you the one, I can feel it in my heart, yeah. I won't stop charging, we go and come harder. I can see you and I, way beyond the stars, girl. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. It feels right.
A jeździmy?
Ale to trochę później.
No zapomniałem, że odcinek dalej, dalej trwa, będzie trzeba już zaraz przerwać, nie?
No. Ale i tak po prostu, no w sensie ja podczas odcinka się czuję nawet jakbym go nie nagrywał. Dobra, tu dziwak.
No ja zapomniałem, że nagrywamy odcinek.
Dziwak. No, ja bym dał piątkę, albo dobra, czwórkę.
Pokaż to. O! Może być. Czwórka.
Ja akurat tego nie mogę ocenić, bo coś pisze na czacie. Dobra. Ja to sobie zostawię.
Ja też coś piszę. Nie, to w ogóle nie jest jak dziwak. No trochę jest może jak dziwak. Styl niedopasowany. Może się nie znam, ale okej.
Nie wiem, czy to jest taki dziwak.
To jest to samo co tam.
Dwójka. Nie pasują.
Co? Capito Fanua Hanomima. Persona.
Flavi and...
Gekrzymi, piąteczko.
I'm not a king. I am not a king. I am not a god. I am King Bob. <laughs>
A ja piszę po polsku.
Aha. Wyglądam jak <laughs> milion dolarów. <laughs> I te okulary w tym miejscu. Piątka. Okulary na brwi.
Co? Last but not la... Dziwny.
Hi. Dwójka.
Jedynka.
No to ostatni, no to patrzymy i...
Jest!
No nie, kurde. Piąty co? Czemu?
Dobra, kończymy odcinek.
Czemu? No, kończymy odcinek.
Dobra, to cześć widzowie.
No, to cześć.
Na
Trzymajcie się dobrze. Było fajnie, było miło, ale się skończyło. Trzymajcie się dobrze. Trzymajcie się dobrze, trzymajcie się dobrze. I widzimy się w następnym odcinku. No i cześć!